Zaczynamy nowy rok i to jest przepiękny moment, abyś przypomniała sobie, że moc, aby tworzyć życie dokładnie takie, jakiego pragniesz, jest i od zawsze była w Tobie. Masz w sobie moc, żeby stworzyć życie, które pokochasz całym sercem i cokolwiek w Twoim życiu nie działa, możesz to uzdrowić, a to, czego głęboko pragniesz w swoim sercu, możesz po to sięgnąć. I drogą do tego, żeby pozwolić sobie na to cudowne, spełnione życie, jest uczenie się miłości do siebie. Dlatego, że kiedy głęboko kochasz siebie, kiedy kochasz siebie bezwarunkowo, to pozwalasz sobie na wszystko, co najlepsze. I ze środka masz ten impuls, motywację, żeby po prostu robić wszystko to, co jest dla ciebie dobre. I chciałam Ci też przypomnieć, że ja prowadzę kobiety w taką przepiękną, głęboką podróż do pokochania siebie prawdziwej w moim rocznym programie Rok Przebudzenia. I nowa edycja startuje już dwunastego stycznia. Bardzo ciepło Ciebie zapraszam. Jeżeli czujesz, że tęsknisz za tym, żeby było więcej Ciebie w Twoim życiu, to ten proces totalnie Ci w tym pomoże.